Oto wielka tajemnica wiary.
Siostry i bracia, słyszeliśmy dzisiaj w Ewangelii kolejny raz przypowieść o winnicy. Także w pierwszym czytaniu prorok Izajasz mówi o winnicy. Przyjaciel mój miał winnicę na żyznym pagórku, okopał ją i oczyścił z kamieni, zasadził w niej szlachetną winorośl, pośrodku niej zbudował wieżę, także i tłocznie w niej wykuł i spodziewał się, że wyda winogrona, lecz ona cierpkie wydała jagody. I podobnie w Ewangelii Jezus mówi, opowiada podobną przypowieść, że właściciel chciał odebrać plony ze swojej winnicy, którą zasadził i zbudował wszystko, co potrzeba, ale nie mógł nic zrobić, bo rolnicy nie chcieli oddać plonów, tylko pobili, pozabijali sługi, które wysłał właściciel, a nawet stracił życie syn właściciela. Dlaczego tak jest w naszym życiu, że mimo najszczerszych chęci, mimo najlepszych postanowień, nasze życie wydaje cierpkie jagody zamiast wspaniałego plonu? Mamy piękne postanowienia i pragnienia i chcemy wszystkich kochać i chcemy pomagać ludziom. Chcemy starać się, żeby nasze życie i nasze działania były jak najlepsze. Obiecujemy, że tak będzie. A mimo to, jak przekonujemy się w życiu, wydaje cierpkie jagody zamiast wspaniałego winogrona. Dlaczego tak jest? Pewnie dlatego, że często budujemy swoje życie na fałszywych przesłankach i Na fałszywym ja, na fałszywej myśli o sobie. I trzeba to fałszywe myślenie zdemaskować. Trzeba zmienić myślenie, czyli nawrócić się. I w tym może nam tylko pomóc Jezus, który mówi o sobie: ja jestem krzewem winnym, wy latoroślami. Kto trwa we mnie, a ja w nim, przynosi owoc obfity. Tylko trwanie w Jezusie i budowanie swojego życia nad tym, co On mówi, weryfikowanie swojego życia w odniesieniu do Ewangelii, do tego, co Jezus mówi, pozwoli wydać obfity owoc, dobry owoc naszego życia. Więc nie ma co za dużo emocjonować się cierpkimi owocami, które wydają inni ludzie, tylko iść za radą świętego Pawła, który mówi do nas w drugim czytaniu. O nic już się nie martwcie, ale w każdej sprawie wasze prośby przedstawiajcie Bogu w modlitwie i działaniu z dziękczynieniem. A pokój Boży, który przewyższa wszelki umysł, będzie strzegł waszych serc i myśli w Chrystusie Jezusie. Ten Boży pokój to jest nasza świętość. A do świętości zawsze prowadził nas święty Jan Paweł II, który tak wiele razy przyjeżdżał do naszego kraju i ciągle mówił do nas. Posłuchajmy słów świętego papieża.
Czy można odrzucić Chrystusa i wszystko to, co On wniósł w dzieje człowieka? Oczywiście można. Człowiek jest wolny. Człowiek może powiedzieć Bogu nie. Może powiedzieć Chrystusowi nie. Ale pytanie zasadnicze. Czy wolno i w imię czego wolno?
Jaki argument rozumu, jaką wartość woli i serca można przedłożyć sobie samemu i bliźnim, ażeby odrzucić, ażeby powiedzieć nie temu, czym wszyscy żyliśmy przez 1000 lat, temu, co stworzyło podstawę naszej tożsamości i zawsze ją stanowiło. Proszę was, abyście nigdy nie wzgardzili tą miłością, która jest największa, która się wyraziła przez krzyż, a bez której życie ludzkie nie ma ani korzenia, ani sensu.
Więc jeśli chcemy być chrześcijanami, nie wolno nam odrzucić Chrystusa i Jego nauki, tego wszystkiego, co On do nas mówi w Ewangelii. Bo tylko On zna głębię naszego serca i nikt inny jak On potrafi nas poprowadzić do świętości, uleczyć wszystkie zranienia, które zadaliśmy sobie przez grzech, które inni nam zadali, i poprowadzić nas do świętości, aby nasze życie było owocne, żeby owocami tego naszego życia były wspaniałe winogrona, a nie cierpkie jagody.